Przestańmy wreszcie wierzyć w tą bzdurę. Ciągle mówi się o tym, że masz być sama, masz siedzieć ze sobą, aż siebie pokochasz. Ta miłość do siebie, po prostu bycie w samotności, po co tworzyć związki, jak one się nie udają. To samo się mówi do kobiet i do mężczyzn. A ja wam powiem tyle. Każdy z nas jest ewolucyjnie przystosowany do tego, by żyć w parze. I o wiele lepiej jest w życiu wtedy, kiedy masz tą drugą osobę, kiedy możesz się do niej przytulić, kiedy wiesz, że po ciężkim swoim dniu ktoś na ciebie czeka i chce po prostu z tobą porozmawiać, że jest ktoś, kto interesuje się tobą, kto zapyta się, jak się minął dzień, komu po prostu na tobie zależy i kocha ciebie. Tak samo jak ty go kochasz. Dlatego powtórzę to jeszcze raz. Skończmy z gadaniem, że masz być sama, masz być sam. Nie. Twórzmy związki, bo związek z drugą osobą rozwija nas. Związek z drugą osobą pokazuje nam, jakie obszary mamy jeszcze do przepracowania i co możemy zrobić, ażeby jeszcze bardziej pokochać siebie. Dlatego nie musisz siedzieć ze sobą, by siebie pokochać. Możesz to zrobić w bardzo fajnej i rozwijającej ciebie relacji. Co o tym sądzisz? Napisz w komentarzu.